Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Ewangelia Mateusza, rozdział 24. Mowa o czasach końca.
A gdy Jezus wyszedł ze świątyni i szedł, podeszli do Niego Jego uczniowie, aby Mu pokazać zabudowania świątyni. On zaś odpowiedział im:
Widzicie to wszystko? Zapewniam was, na pewno nie zostanie tu zostawiony kamień na kamieniu, którego by nie zwalono.
A gdy siedział na Górze Oliwnej, podeszli do Niego uczniowie na osobności i zapytali:
Powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twojego przyjścia i końca wieku?
A Jezus odpowiedział im:
Uważajcie, aby was ktoś nie zwiódł. Gdyż wielu przyjdzie w moim imieniu, mówiąc:
Ja jestem Chrystus.
I wielu zwiodą. Będziecie zaś słyszeć o wojnach i wieści z wojen. Uważajcie, nie bądźcie przerażeni, bo to musi się stać. Lecz to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu, będą głody, a miejscami trzęsienia ziemi. Wszystko to zaś będzie początkiem bólów porodowych. Wtedy wydawać was będą na udrękę i będą was zabijać, i będziecie nienawidzeni przez wszystkie narody z powodu mojego imienia. I wówczas wielu zostanie zrażonych i nawzajem będą się wydawać i nawzajem nienawidzić. Powstanie też wielu fałszywych proroków i wielu zwiodą. A z powodu rozszerzenia się bezprawia oziębnie miłość wielu. Kto zaś wytrwa do końca, ten będzie ocalony. A ta Ewangelia Królestwa będzie głoszona po całym zamieszkałym świecie na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. Gdy więc zobaczycie obrzydliwość spustoszenia zapowiedzianą przez proroka Daniela, stojącą w miejscu świętym,
Kto czyta, niech rozumie.
wtedy ci, którzy są w Judei, niech uciekają w góry. Kto jest na górnym tarasie, niech nie schodzi, aby zabrać coś ze swojego domu. A kto na roli, niech nie wraca, by zabrać swój płaszcz. W tych dniach zaś biada kobietom w ciąży i karmiącym. Módlcie się zaś, aby wasza ucieczka nie wypadła zimą albo w szabat. Nastanie bowiem wtedy wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż do teraz i na pewno nie będzie. I gdyby te dni nie zostały skrócone, nie ocalałoby żadne ciało, jednak ze względu na wybranych dni te będą skrócone. Gdyby wam wówczas ktoś powiedział
Oto tu jest Chrystus.
albo nie wierzcie.
Tu.
Powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i dokonywać będą wielkich znaków i cudów, aby zwieść, jeśli możliwe, także wybranych. Oto przepowiedziałem wam. Gdyby więc powiedzieli wam:
Oto jest na pustkowiu.
nie wychodźcie,
Oto jest w kryjówce.
nie wierzcie. Gdyż jak błyskawica pojawia się od wschodu i świeci aż na zachód, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Gdzie jest padlina, tam zlatują się sępy, a zaraz po ucisku tych dni słońce zostanie zaćmione i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy spadać będą z nieba i moce niebios zostaną poruszone. I wtedy zostanie ukazany na niebie znak Syna Człowieczego. Wtedy też będą bić się w pierś wszystkie plemiona ziemi i zobaczą Syna Człowieczego, przychodzącego na obłokach nieba z wielką mocą i chwałą. I pośle swoich aniołów z wielką trąbą i zgromadzą jego wybranych z czterech wiatrów świata, z jednego krańca nieba aż po drugi. Od figowca zaś nauczcie się podobieństwa. Gdy jego gałąź staje się już miękka i wypuszcza liście, wiecie, że lato blisko. Tak i wy, gdy zobaczycie to wszystko, wiedzcie, że blisko jest, u drzwi. Zapewniam was, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa na pewno nie przeminą. O tym dniu zaś ani godzinie nikt nie wie, ani aniołowie niebios, ani Syn, tylko sam Ojciec. Jak bowiem było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Bo jak w tamtych dniach przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i uniósł wszystkich, tak też będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie na roli, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie mleć będą na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Czuwajcie więc, gdyż nie wiecie, którego dnia wasz Pan przyjdzie. To zaś wiedzcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której straży przyjdzie złodziej, czuwałby i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, gdyż nie domyślacie się godziny, w której przyjdzie Syn Człowieczy. Kto więc jest tym wiernym i roztropnym sługą, którego Pan postawił nad swoją służbą, aby im wydawał żywność we właściwym czasie? Szczęśliwy ten sługa, którego jego Pan, gdy przyjdzie, zastanie tak czyniącego. Zapewniam was, że postawi go nad całym swoim mieniem. Jeśli by jednak ten zły sługa powiedział w swoim sercu
Mój pan zwleka.
i zacząłby bić swoje współsługi, jeść i pić z pijakami, przyjdzie Pan tego sługi w dniu, w którym nie czeka, i o godzinie, której nie zna, i przetnie go na pół i wyznaczy mu dział z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Księga Psalmów. Psalm 42. Pieśń tęsknoty za Bogiem. Dla prowadzącego chór. Maskil synów Koracha.
Jak jeleń pragnie strumieni wód, tak moja dusza pragnie Ciebie, Boże. Moja dusza jest spragniona Boga, żywego Boga. Kiedyż przyjdę i pojawię się przed obliczem Boga? Moje łzy są mi chlebem za dnia oraz nocą, gdy mnie co dzień pytają.
Gdzie jest twój Bóg?
To pamiętam i wylewam na siebie moją duszę. Jak przechodziłem w tłumie, pielgrzymując z nim do domu Bożego, wśród okrzyków radości i dziękczynienia świętującego tłumu. Dlaczego rozpaczasz, moja duszo, i dlaczego drżysz we mnie? Czekaj na Boga, gdyż jeszcze będę Go sławił, Jego zbawienie. Mój Boże, moja dusza omdlewa we mnie, dlatego wspominam Cię z ziemi Jordanu i szczytów Hermonu, z gór Misar. Głębia przyzywa głębię w odgłosie Twoich wodospadów. Przewaliły się nade mną wszystkie Twoje bałwany i fale. Za dnia Jahwe wyznacza swą łaskę. W nocy Jego pieśń jest ze mną, modlitwa do Boga mojego życia. Mówię do Boga, moja skało, dlaczego o mnie zapomniałeś? Dlaczego chodzę zasępiony, w ucisku ze strony wroga? W moich kościach śmiertelna rana, a moi nieprzyjaciele ubliżają mi. Mówią do mnie co dnia.
Gdzie jest twój Bóg?
Dlaczego rozpaczasz, moja duszo, i dlaczego drżysz we mnie? Czekaj na Boga, gdyż jeszcze będę Go sławił. Moje zbawienie i mojego Boga.
Psalm 43. Prośba o ochronę przed wrogami.
Osądź mnie, Boże, rozstrzygnij mój spór z niepobożnym narodem. Wybaw mnie od człowieka fałszywego i niegodziwego, gdyż Ty jesteś Bogiem mojej twierdzy. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Dlaczego chodzę zasępiony, w ucisku ze strony wroga? Ześlij swoje światło i swoją prawdę. Niech mi przewodzą, niech mnie przyprowadzą na Twą świętą górę i do Twoich przybytków. Wtedy przystąpię do ołtarza Boga, do Boga mojej radości i wesela. I będę Cię, o Boże mój Boże, wysławiał na cytrze. Dlaczego rozpaczasz, moja duszo, i dlaczego drżysz we mnie? Czekaj na Boga, gdyż jeszcze będę Go sławił, moje zbawienie i mego Boga.
List do Rzymian, rozdział 15. Stosunek do słabych w wierze.
My zaś mocni powinniśmy nosić słabości niemocnych, a nie dogadzać sobie samym. Każdy z nas niech bliźniemu sprawia przyjemność, dla dobra, ku zbudowaniu. Gdyż i Chrystus nie sobie samemu dogadzał, ale jak napisano,
Zniewagi znieważających Ciebie spadły na mnie.
Cokolwiek bowiem uprzednio napisano, napisano dla naszego pouczenia, abyśmy przez wytrwałość i przez pociechę płynącą z Pism mieli nadzieję. A Bóg wytrwałości i pociechy niech wam sprawi, abyście byli jednej myśli względem siebie nawzajem wzorem Chrystusa Jezusa, abyście jednomyślnie, jednymi ustami chwalili Boga i Ojca naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Dlatego przygarniajcie jedni drugich, jak i Chrystus przygarnął was dla chwały Boga. Mówię bowiem, że Chrystus stał się sługą obrzezania ze względu na prawdę Bożą, aby potwierdzić obietnice dane ojcom i aby narody ze względu na miłosierdzie oddały chwałę Bogu, jak napisano.
Dlatego będę Cię wyznawał wśród narodów i śpiewał Twojemu imieniu.
I znowu mówi.
Cieszcie się narody wraz z Jego ludem.
I znów.
Uwielbiajcie Pana, wszystkie narody, i niech Go wysławiają wszystkie ludy.
I znów Izajasz mówi.
Nastanie korzeń Jesaja, który też został ustanowiony, by rządzić narodami, w nim narody będą pokładać nadzieję.
A Bóg nadziei niech was wypełni wszelką radością i pokojem, gdy trwacie w wierze, po to byście obfitowali w nadziei, w mocy Ducha Świętego. Ja sam zaś, moi bracia, jestem przekonany co do was, że i wy pełni jesteście dobroci, napełnieni wszelkim poznaniem, zdolni też jedni drugich pouczać. Odważniej zaś napisałem wam tu i ówdzie, jako ten, który wam przypomina, a to ze względu na łaskę daną mi przez Boga, abym był dla narodów sługą Chrystusa Jezusa, sprawującym świętą służbę zwiastowania Ewangelii Bożej, aby narody stały się przyjemną ofiarą uświęconą w Duchu Świętym. Mam zatem chlubę w Chrystusie Jezusie, w tym, co odnosi się do Boga. Nie odważę się bowiem czegokolwiek powiedzieć o tym, czego Chrystus nie dokonał przeze mnie dla posłuszeństwa pogan, czy to słowem, czy czynem, w mocy znaków i cudów, w mocy Ducha Bożego. Także od Jerozolimy i okolic aż po Ilirię dopełniłem dzieła zwiastowania Ewangelii Chrystusa. W ten to sposób stawiam sobie za punkt honoru głosić Ewangelię nie tam, gdzie już wspominano imię Chrystusa, abym nie budował na cudzym fundamencie, lecz jak napisano.
Zobaczą go ci, którym o nim nie głoszono, a ci, którzy nie usłyszeli, zrozumieją.
Apostoł o swoich zamiarach.
Dlatego też wielokrotnie miałem przeszkody w przyjściu do was. Teraz jednak, nie mając już miejsca w tych stronach, a jednocześnie od wielu lat żywiąc pragnienie przyjścia do was, mam nadzieję, że po drodze, gdy będę szedł do Hiszpanii, odwiedzę was i że przez was zostanę tam wysłany, gdy się przedtem wami po trosze nacieszę.
Teraz zaś idę do Jerozolimy, aby usłużyć świętym. Macedonia bowiem i Achaja uznały za słuszne zebrać pewną składkę na ubogich spośród świętych w Jerozolimie. Uznały za słuszne natomiast, bo też są ich dłużnikami, bo skoro narody dostąpiły udziału w ich dobrach duchowych, dłużni są usłużyć im w cielesnych. Po załatwieniu tego i po przypieczętowaniu im tego owocu, wybiorę się przez wasze strony do Hiszpanii. A wiem, że idąc do was, przyjdę w pełni Chrystusowego błogosławieństwa. Proszę was zaś, bracia, przez wzgląd na naszego Pana, Jezusa Chrystusa oraz przez wzgląd na miłość Ducha, abyście dołączyli i wraz ze mną walczyli w modlitwach o mnie do Boga, abym został uratowany od nieposłusznych wierze w Judei i aby moja posługa na rzecz Jerozolimy została dobrze przyjęta przez świętych. Tak bym z radością, za wolą Bożą, przyszedł do was i mógł się razem z wami odświeżyć. A Bóg pokoju niech będzie z wami wszystkimi. Amen.
Pięcioksiąg, Księga Rodzaju, rozdział 22. Ofiarowanie Izaaka i potwierdzenie błogosławieństwa.
I stało się po tych wydarzeniach, że Bóg wystawił Abrahama na próbę. Powiedział do niego.
Abrahamie,
A on odpowiedział.
Oto jestem.
Wtedy powiedział.
weź proszę swego syna, swego jedynaka, którego kochasz, Izaaka, i udaj się do ziemi Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, o której ci powiem.
Wstał więc Abraham wcześnie rano, osiodłał swego osła i wziął z sobą dwóch swoich chłopców i swego syna Izaaka i narąbał drewna do ofiary całopalnej i wstał i udał się do tego miejsca, o którym powiedział mu Bóg. Trzeciego dnia podniósł Abraham swoje oczy i zobaczył to miejsce z daleka. Wtedy powiedział Abraham do swoich chłopców.
Zostańcie tutaj z osłem, a ja i chłopiec pójdziemy tam, a gdy pokłonimy się Bogu, wrócimy do was.
Następnie Abraham wziął drewno do ofiary całopalnej, włożył je na Izaaka, swego syna, i wziął w swą rękę ogień i nóż i poszli obaj razem. Wówczas Izaak powiedział do Abrahama, swojego ojca.
Ojcze mój.
A ten odpowiedział.
Oto jestem, mój synu.
I powiedział.
Oto ogień i drewno, a gdzie jest jagnię na ofiarę całopalną?
I odpowiedział Abraham.
Bóg sobie upatrzy jagnię na ofiarę całopalną, mój synu.
I szli obaj razem. A gdy przyszli na to miejsce, o którym powiedział mu Bóg, zbudował tam Abraham ołtarz i ułożył drewno. Potem związał swego syna Izaaka i położył go na ołtarzu na drewnie. Następnie wyciągnął Abraham swoją rękę i wziął nóż, aby zabić swego syna.
Lecz anioł Jahwe zawołał do niego z niebios i powiedział.
Abrahamie, Abrahamie,
I odpowiedział.
Oto jestem.
I powiedział.
nie podnoś swej ręki na chłopca i nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że ty boisz się Boga i nie odmówiłeś mi swego syna, swego jedynaka.
A gdy Abraham podniósł oczy i rozejrzał się, oto baran za nim uwiązł w gąszczu rogami. Abraham poszedł więc, wziął barana i złożył go na ofiarę całopalną zamiast swego syna. I nadał Abraham temu miejscu nazwę Jahwe widzi. Dlatego mówi się do dzisiaj, na górze Jahwe wszystko widać. I powtórnie zawołał anioł Jahwe z niebios do Abrahama i powiedział:
Przysiągłem na siebie samego,
Oświadczenie Jahwe.
ponieważ uczyniłeś tę rzecz i nie odmówiłeś mi swego syna, swego jedynaka. Będę ci obficie błogosławił i wielce rozmnożę twoje potomstwo, niczym gwiazdy na niebiosach i niczym piasek, który jest nad brzegiem morza. I posiądzie twoje nasienie bramę swoich wrogów i błogosławić się będą w twoim nasieniu wszystkie narody ziemi za to, że usłuchałeś mego głosu.
Potem wrócił Abraham do swoich chłopców, powstali i udali się razem do Berszeby. I mieszkał Abraham w Berszebie.
Potomkowie Nachora.
I stało się po tych wydarzeniach, że doniesiono Abrahamowi, mówiąc:
Oto Milka, również ona urodziła synów Nachorowi, twojemu bratu. Usa, jego pierworodnego, i Buza, jego brata, i Kemuela, ojca Arama, i Keseda, i Czazo, i Pildasza, i Jidlafa, i Betuela.
A Betuel zrodził Rebekę. Tych ośmiu urodziła Nachorowi, bratu Abrahama, Milka. A jego nałożnica, imieniem Reuma, ona także urodziła Tebacha i Gahama, i Tahasza i Maakę.
Codzienne czytanie Biblii. Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.